Hej, cześć, siemano, witam was po przerwie. Eee, już, już wiem co i jak. Okazało się, że trzeba iść po prostu po śladzie. O, ja dzisiaj nie zasnę. Ja dzisiaj nie zasnę. Kurwa, to... Czemu? Czemu, kurwa? Dobra, chuj.
Hello?
Kurwa, to jest ton. Rozgląda się za obiektami oznaczonymi białym materiałem wskazują na miejsca, przez które możesz przejść. Tak, wiem. Co to? Kurwa, mi zlagowało.
Stay back.
O.
Is this what I saw in the fog? Whatever it is, it's not human.
Dobra, jest git. Co? Co jest? <coughs> Co jest? Jezu. Tutaj była dziura, już jej nie mam. Dobra. A tu można... No i no i mam <laughs> kurwa sraną łapę i chuj. Fajnie, kurwa. Łapa z gówna. Hej, cześć, siemano! <laughs> E, gramy dalej w tego. Gramy dalej w Silent Hilla. Bleh. Rozpoczynamy naszą rozgrywkę.
Mamy klucz do budynku apartamentów Woodside. Staro wyglądający klucz, dołączono do niego wiadomość o treści apartamenty Woodside. Essa! Dzień dobry, kocham cię. Kurwa mać. Nie, no nie róbcie mi tego. Co to? Latarka! No w końcu. O kurwa! Ja pierdolę. Kurwa, jebana. O. Nie, nie. Nie, <laughs> nie rób tego, ty jesteś kurwa. Dobra, dosłownie dosięgasz.
Wait!
Życie!